W dzisiejszej sondzie zapytamy mieszkańców, co sądzą o obecnej sytuacji na świecie.
Co pan myśli o sytuacji, która dzieje się na świecie?
O Ukrainie pani okrągnie.
O Ukrainę chodzi? No, wie pani, że gdybym ja miał możliwość z, z Putinem porozmawiać, to ja bym mu od, odpowiednio bym go załatwił.
No bardzo źle, szczególnie na Ukrainie. No.
No nie popieram Putina na pewno.
Sądzi pani o aktualnej sytuacji, która dzieje się na świecie?
No, nie wesoło jest.
Na pewno jest niepokojąca. Ja codziennie obserwuję to, co się dzieje w Ukrainie i no nie, nie napawa to optymizmem. I też jestem, szczerze mówiąc, ciekawa bardzo, kiedy to w końcu y, przestanie się dziać i kiedy w końcu na świecie zapanuje pokój. Mam nadzieję, że to nastąpi jak najszybciej i mam nadzieję, że nic nie dotknie Polski w tym aspekcie.
Jest mi ciężko powiedzieć po prostu. Na ten moment mi jest, mówię, bardzo ciężko powiedzieć.
Bardzo trudna, ciężka.
Wie pani co, po prostu nawet szkoda na ten temat się wypowiadać. Jest tragicznie, jest tragicznie.
Bardzo trudna.
No ciężko jest naprawdę, co zrobić.
Byle jaka.
W aktualnej sytuacji no bardzo niebezpieczna ze względu na wojnę, która toczy się na Ukrainie.
Na pewno jest bardzo trudna. Trzeba pomagać naszym sąsiadom. No i to wszystko.
Czy czuje się pan bezpiecznie?
Tu na, na, na razie, no na sto procent wiadomo, że nie, no ale, ale tak jak to się mówi, po, po japońsku jako tako.
Tak, a nie ma w panu jakiegoś strachu, że coś może się wydarzyć?
Strachu to, to nie.
Może niekoniecznie bezpiecznie, ale myślę, że Polska na razie jest bezpiecznym krajem.
No może chyba raczej nie.
Czyli nie ma w panu żadnego strachu przed tym?
No na razie nie ma jeszcze, bo nic nie ma.
Ale czuje się pan bezpiecznie? Jest tak?
W tej chwili tak. No.
Według tej sytuacji, która dzieje się na świecie, ja nie jestem przekonany, czy to jest wszystko takie bezpieczne, bo wie pani, wszystko na papierku, tylko ładnie wygląda i na papierku to można wszystko i niby mówią, że jesteśmy w NATO, a w NATO to różnie to bywa. W czasach kiedyś jeszcze wojny też miała nam, mieli nam pomagać i tak nie pomogli, tak samo jak i Ukrainie. A pani wie o tym, że rzeź ukraińska była. No i jest, była i nie wiadomo, czy czasami się może nie odwrócić, bo od dwa tysiące czternastego roku jest tak, że Ukrainie, Ukraińcy brali i tak samo Ruski wyżynali, nawet są dowody na to, że dzieci nawet tam były wyżynane, a potem Ukrainie, Ukraińcy ludzie przyjechali do nas pracować.
Tak.
Więc dlatego to, więc dlatego to, dlatego jest to wszystko ciężko powiedzieć, czy my jesteśmy bezpieczni, czy czasami Putinowi coś tam się nie...
Ale czy pan się czuje bezpiecznie?
Na ten moment,
Na ten moment na razie jestem bezpieczny.
Na ten moment może jesteśmy bezpieczni, a nie wiadomo, co będzie za dwa dni.
Dopóki, dopóki Putin jest za daleko, to jesteśmy bezpieczni.
A czuje się pani bezpieczna?
Na razie tak.
Czuje się pani bezpieczna?
Nie.
A dlaczego? Co jest to spowodowane?
No, tym, co się dzieje, tak?
Czuje się pan może bezpiecznie?
Na razie tak.
W tej chwili u nas tak, ale po prostu niektóre towarzystwa powinno się dać króciutko za. Jak ludzie się nie zjednoczą, to będzie byle jak.
Czy planuje pan ucieczkę w razie wybuchu?
Znaczy, no wiadomo, każdy coś planuje i myślę, że jeśli ucieczka, to w stronę Niemiec i w tamtym kierunku.
No w tej chwili jeszcze tak.
Na razie tak. Na razie trzeba czuć się bezpiecznie.
Tak, czuję się bezpiecznie.
Nie czuje pani jakiegoś przerażenia, strachu?
Nie czuję się ani przerażona, ani nie czuję żadnego stresu, ani strachu.